Jezu! Jezu! Nie! Nie! A, to!
Klikaj. Cztery!
Hell at my feet, heaven is out of reach. And there's a fire that I won't slay. There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight. Is no one on our side who's gonna help our souls tonight? No one here to help our souls tonight. It's on me, it's on you. Who's gonna help our souls tonight? We are losing, losing this.
Witam wszystkich z tej strony Tula i witam was w wyzwaniach C A S. Dziś jest oczywiście ze mną kto?
Maciek, dzień dobry.
Tak, jest Maciek i słuchajcie, to jeszcze tylko powiem dwa zdania, bo mm, jakby to ładnie powiedzieć, <laughs> nie wszyscy lubią Maćka.
<laughs>
Ale Maciek u mnie będzie. Więc ci, co nie lubią, no to przykro mi.
Tak samo jak... Tak samo jak Tula będzie u mnie i koniec. <laughs>
Tak, z tym, że ja stwierdziłam, że zrobimy tak, że mody kontra gra ja będę robiła sama, bo ja wiem, że wy czekacie na jakieś nowe linki do modów i tak dalej, a z Maćkiem będziemy robili różne wyzwania, tak dla pośmiania się, wiecie, bo dużo więcej osób nas uwielbia razem.
Tak.
Także dzisiaj robimy wyzwanie i powiedz Maćku jakie.
Niż nienawidzi. Dzisiaj mamy wyzwanie ten minute Challenge, czyli musimy zrobić sima w dziesięć minut.
Tak.
W sensie ja muszę, bo ja nagrywam.
Ty musisz.
Ja to nagrywam i ja, to jest moja perspektywa jakby, więc to będzie moje klikanie i ja wiem, że to będzie masakra.
Tak. Tak, bo prosiliście właśnie, żeby Maciek tylko, wiecie, tak jest fajnie, tylko to jest film do mnie, a Maciek musi, wiecie, go mi później zmontować, to też nie jest taki hop, ale to jest dziesięć minut, to jakoś damy radę, szybko pójdzie chyba.
Pewnie, że tak. Oczywiście.
<laughs>
<laughs> Czy jest jakaś kara za niewykonanie zadania?
Nie ma, wszyscy się będą z ciebie śmiać. <laughs>
Aha.
To słuchaj, zrobimy tak, że ja ci podam cyferkę, którą ty wylosujesz i tę simkę będziesz robił.
Dobra.
Szósteczkę, bo to moja ulubiona cyfra.
Simkę czy Sima?
E, simkę.
Dobra, czyli dobrze, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, <sighs> sześć.
Robiliśmy ostatnio faceta, to teraz... No. No. No spoko, nie jest źle.
Nieźle.
No i możesz robić wszystko, możesz ją sobie zmieniać, jak ci się poda, możesz dawać, yy, chociaż tak bardzo z gotowej nie dawaj, bo wtedy wyjdzie taka, wiesz, simka, wiesz, no nie będzie oryginalna, nie?
Mhm. Będzie gotowa po prostu.
I słuchajcie, jeśli chodzi o ubrania, to Maciek ma tutaj kilka modów, te co ma w rodzince Ptak, więc wszystkich nie ma, yy, ale on tam sobie pomiesza, wiecie, ja w niego wierzę, bo Maciek naprawdę dobrze sobie radzi, nie z takich gotowych nie wybieramy.
Tak. <laughs> Nie, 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 gotowych nie.
No tu możesz sylwetkę czy coś, to spokojnie. Także co, Maćku, gotowy? Ja tam wam tutaj wstawię później licznik, jeszcze jak będę montować po Maćku, <laughs> że tak powiem.
Gotowy. Pom- tak, będzie, będzie drugi render szedł.
<laughs> Tak.
<laughs> Gotowy.
To co, gotowy? To na trzy i klik.
Dobra.
Raz, dwa, trzy, klik! <laughs>
Ja nie...
Dajesz, Maćku, dajesz. <laughs> Tylko spokojnie.
Robimy blondynę na pewno.
Ale to ty w ogóle nie zmieniasz jej nic?
No jak nie zmieniam jej nic? Aha, w sensie, że...
No w sensie sylwetki?
E, to tak, ale poczekaj, ja chcę zawsze włosy, bo ona się taka łysa wydaje, poczekaj.
Aha.
Jezus Maria, jaki mam stres. Puls, Boże, nie! Tula!
<laughs> Spokojnie, oddychaj.
Jezus Maria, jakieś włosy.
Pamiętaj głębokie wdechy.
No, deep breathing.
<laughs> Tak.
Patrz tu.
Tu możesz zmieniać, to nie jest, że, że raz klikniesz i koniec, wiesz o co chodzi.
Nie, ona wygląda jak jakiś, jakaś landryna, nie. Jezu, nie, Tula, nie! Ja tego nie zrobię!
A później ja zrobię, słuchajcie, że ja będę robić, <laughs> zobaczymy. Ja też nie lubię, ja strasznie nie lubię na czas, bo ja to robię simkę, wiesz, bardzo długo.
No tak. No bo dajmy jej tą, to poroże.
<laughs> Dobra. Ale może, no, brwi by jej kolor zmienił, co?
Oczy. Tak, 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 tak. Eee, ciemne. O, takie?
To, to jak jest czarna, to czarne jej daj, nie? A możesz jej brwi zmienić, zobacz.
Tak, o. Mm, mogę, mogę, mogę. Tylko czekaj, bo muszę coś ładnego... No, nie jest... No za chwilę będzie Maciek męskie brwi!
Nie, nie, a nie masz z modów żadnych?
No nie mam właśnie.
Jak to nie masz? Masz!
No, a tu widzisz.
Są tam na dole. To tu masz jedne damskie, jedne męskie i jest dobrze. O, pięknie.
O, dobra. E, damy jeszcze jej oczywiście rzęsy na szybko.
<laughs> Tak. Dawaj, dawaj.
E,
Maciek ma lepiej, bo on ma takie wybrane, wiecie, najfajniejsze. Czarne, czarne Maciek, czarne. Bo to jest kobieta, kobiecie czarne.
czarne, czarne. O, dobra. Jest ładnie.
Najlepiej. No dobra, no.
O, ona ma coś z oczami nie tak. Jezus Maria, jak to się robi oczy? Tula!
Na lupkę, na lupkę, Maciek!
O, a, a, a.
<laughs> Dobrze, już zrobiłeś, no.
Ja chcę te oczy jak tylko tak trochę powiększyć.
A, całe? To nie, to oddal.
Mm. Oddal.
Oddal. I tak w kąciku je jakby złap. Nie, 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 tam nie. O, no właśnie jak były takie, pokazało ci się przed chwilą. Takie, takie, takie. O, i teraz, widzisz?
Ja chcę je rozszerzyć jakby, o. O, o, o.
Dobra.
Dobra. E, pokaż mi usta swoje. No to jest okej. Twarz też okej w sumie. Nie, nie jest jakaś tragiczna, żeby ją, wiesz, jakoś modyfikować specjalnie. Ile mamy minut?
No ale... Yy, dwie. Może nos trochę, zobacz, jaki ma dziwny.
Dwie.
Przybliż na lupie. Nie, nie bokiem, z przodu. Przodem, zobacz, o, patrz, te, te nozdrza ma takie malutkie. Troszkę poszerzył może, o.
O.
I troszkę tu u nasady też.
Mm, tu?
Wyżej. Tutaj, no, o. Troszeczkę. Brwi może tutaj złap trochę ten. Je wyrównaj, jakby jakieś takie są, o.
O.
Możesz powiększyć trochę dolną wargę też.
Właśnie też się nad tym zastanawiałem. I górą troszkę też, że miała takie...
I trochę uśmiech jej zgaś, bo taka trochę uśmiechnięta. O, a pokaż bokiem.
<laughs> Trochę uśmiech. <laughs>
<laughs> Bokiem pokaż. Dobra, no, no tu trochę możesz pociągnąć jej ten nos.
O.
<clears throat> Dobra.
Dobra.
No i możesz ją trochę po, tu takie kości zrobić policzkowe odrobinę, czy nie?
Czekaj, ja bym w ogóle jej zrobił tak. Nie, za chuda. Ja nie...
To są mięśnie. Po lewo są mięśnie, po prawo jest tusza.
Tak, tak, właśnie, właśnie widzę. Ja, ja wam powiem tak, szczerze, jeżeli chodzi o życie prywatne, inaczej prywatne, o takie normalne, nie simsowe, e, to ja wolę jak, jak jednak e, kobiety są normalne, nie wiecie,
No.
nie przesadnie chude i też nie przesadnie jakieś tam, wiecie, mega, mega duże, tak?
Może jeszcze jej trochę ramiona, bo ona tak jest trochę teraz nieproporcjonalna, zobacz.
Jest nieproporcjonalne, tak.
No, pociągnij troszeczkę, no i biust jej powiększnie.
O, to, to, aha! I tyłeczek.
<laughs> Tak.
Może trochę podnieść, bo tak trochę tego.
O, patrz, ty widziałeś?
O.
Dobra, jedziemy.
No, dobra.
I te... I...
No Maciek, bo już trzy i pół minuty, nie? A ty jesteś...
No i te, a teraz, a teraz najgorsze jest, bo ja, wiesz, wiesz co teraz będzie?
<laughs> Co? No klikaj, klikaj.
No jak to co? Ej, czemu tu w ogóle nie ma modów?
No jak nie ma modów? Są, bo to są... <laughs> To nie jest moje, bo to są te, co ma tylko Ela, wiesz.
Ach, dobra.
Ja spokojnie, ja Maćkowi podeślę, ale to trzeba systematycznie, powoli, bo naraz ja mu nic nie mogę dać, bo to będzie <laughs> masakra.
A. O nie. To jest bardzo dużo. Bardzo dużo to waży wszystko i...
Tak, i tam jest nie wszystkie... Ble, osyplenie, nie wszystkie są fajne, więc...
Czekaj, to jest... Jezus Maria, ja nie zdążę tu, ale to czuję w moczu.
<laughs> No tak jak zdążysz, tak będzie.
Nie ma opcji.
<laughs> Dawaj, dawaj.
Jezus Ma... Dobra, damy to.
<laughs> No nie.
Nie, nie damy tego. Ja pierdzielę.
<laughs> Spokojnie, nie denerwuj się.
Tuketę?
Ale nie ta, ta nieładnie wygląda, bo to jest męż, wiesz?
O.
Ale nie może być wszystko takie same. Nie, inną dawaj, szybko. <laughs> Jakiegoś mysza nie ma, widzę.
No nie. No. <laughs> Jezu, ja wyglądam jak Helga jakaś, nie? Spod, z pokładu Idy. Nie! Tula, ja nie zdążę! Ja się nie pomieszczę! O koniu!
Mało goniu, postaraj się.
<laughs> Radziu, ja się nie zmieszczę!
<laughs> No klikaj.
Jezu, dobra.
No, no ładna.
Dobra, czekaj, nie. Ładna? Nie, nieładna.
No ładna.
Właśnie tragiczna. Nie!
Maciek, cztery, pięć minut, połowa.
Ej, nic mi się nie podoba. To jest... Ty żartujesz, ty żartujesz. Tula nie, dobra, spodnie. Tu, nie, kieckę. Czekajcie, damy kieckę.
<laughs> No raczej.
Może nie hot doga?
No ej, fant...
Mm, ale dobra, wiecie co, pójdziemy w, gotowy, w gotową kieckę. Ja pitole, nie. Nie, Helga.
<laughs>
Nie. Ja nie wierzę w to. Jezus, Tula.
Ej, ogląda się super.
No, no, no.
<laughs>
Jezus Maria. Czekaj to. Dobra, ciul. Idzie.
Ale ta fryzura to tak średnio teraz.
Cicho, cicho.
Dobra, buty, no. <clears throat> Trampki, oczywiście. Ale może jakoś kolorystycznie byś to dobrał, halo.
Oj, nie mamy stóp. Stopy się...
<laughs> Ale zapomniałam o tych butach, że ty miałem ci ty dać, no trudno.
Mm, a tam trudno już teraz, to wiesz.
No, że ci to ogarnąć.
E... Jezus, ile mamy minut? Tula?
<laughs> Sześć.
Nie! Jak ty gadasz? Ty żartujesz sobie. Ej, nie, bez kitu.
Nie.
Dobra, tampki, idziemy dalej, trudno. O Jezu. E, bluzka. Spodnie. Może sukienkę. Nie, o Jezu, nie! Moje oczy. O, o, buty.
Dobra, no, buty. <laughs> No.
Nie wygląda źle.
Dobra, dawaj dalej, Maciek, najwyżej poprawisz, bo będziesz, wiesz.
E,
<clears throat>
Mhm. Doskonale.
No to nie jest okej całkiem, ci powiem, ten dres. Może kolor, nie?
A to? O!
To jest do spania bardziej, nie, nie do ćwiczeń.
Ale też do ćwiczeń też takie, bo ja takie laski, laski też tak ćwiczą niektóre.
No dobra. Tak mówisz, bo chodzisz na siłownię.
No.
<laughs> No właśnie.
Bardzo codziennie praktykuję.
Do snu.
E, to jest co? To jest do snu. E, no to dajmy jej jakąś taką luźną... E, tu nie ma nic, nie.
No to na całościowe.
Hmm. O!
No.
To teraz czekaj. E, różowe. Koniecznie. O.
Dobrze.
Jezus, ile mamy czasu? Tula!
<laughs> Prawie siedem minut.
Ja pitole.
<clears throat> Jeansy ma okej, daj jakąś bluzkę.
E, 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 na imprezę, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Tu mi się nic nie podoba bez modów, no. <laughs>
<laughs> No, tak to jest, jak się zacznie z modami, to później jest ciężko, niestety.
O!
No, pięknie.
E, tylko te skarpetki, te buty, to jest jakaś tragedia.
Buty.
Co to fuj?
<laughs> To o, no. Dobrze.
Dobra, e, ja bym jej dał e, coś fajnego.
Buty.
Może czekaj.
Coś fajnego. <laughs>
Nie wygląda źle.
No ale nie różowe, Maciek, jak już. No zobacz, bluzka czerwona.
Znaczy tak, ale nie, ja, ja patrzyłem tylko na ten, ja tylko patrzyłem na, y, na fason.
Hmm. Dobrze.
Hmm. Nie ma tu nic takiego, co ten...
<laughs> No nie ma.
Kurde. Dobra, dajmy takie.
No są okej.
I, i, i co to jest?
Strój.
To jest y, na bas.
Strój kąpielowy.
No to to już chyba powinno być. Ile mamy czasu?
Yy, osiem minut zaraz. No ale to już coś poprawisz, jeszcze nie dałeś oczu, nie dałeś rzęs nigdzie i w ogóle.
Tak, tak, tak. O.
Całościowy weź. <clears throat> Masz dwa, no.
Ten. Nie.
Może czarny?
Dobra, ten.
No dobra.
Dobra.
No, to teraz weź jeszcze na ten, bo ona... Oczu chyba jej w ogóle nie zmieniłeś, co?
No tak, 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 koloru.
Nie tutaj, na makijaż, na makijaż. Makijaż! Maki... No rzęsy też w sumie mogłeś jej dać.
No właśnie chciałem... Tula!
<laughs> No ale bo... Dobra, makijaż teraz.
Nie, to były te.
Niżej, niżej, Maciek, niżej.
Tu.
I tutaj T P S to są, te na, na górze, na górze, na górze, na górze. O! Tu, tuk, <laughs> tuk.
Tuk, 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 tuk.
Może takie... No nie wiem, jakie chcesz jej dać.
Dobra, te.
Dobra, usta, usta. Kliknij na usta jeszcze. Nie na... W makijażu na usta.
No.
Mak no, no, o, o. I daj jakąś pomadkę teraz. To będą takie, wiesz, mocne. No ale klikaj, bo to, tak to nie widzisz, nie?
Takie niech będą. Wygląda jak taka kaczka, no trudno.
<laughs> A fryzurę...
O Jezu, nie uśmiechaj się, kobieto, jak ty się w ogóle nazywasz?
<laughs> To, to daje naturalne może usta, a nie takie...
Może takie?
Hm.
Jakie chcesz w sumie?
Mamy takie, o. A ma jakieś takie wargi dziwne.
No a może, może, może na
Tula, ile jest czasu? Ile jest czasu?
dziewięć piętnaście, a może inną fryzurę jednak?
Co? Jakie dziewięć pyta- Tak, fryzurę inną, tak, fryzurę inną.
<laughs> Szybko!
Jezus Maria.
<laughs> Jakąś normalniejszą mi daj. O, na przykład. No nie jest lepsza.
Tak?
No moim zdaniem jest lepsza.
Jest lepsza. Jest, albo czekaj.
No albo no popatrz jeszcze, to jest ta sama tak naprawdę.
A Sarsa? <gasps> Ładnie wygląda.
No to może być Sarsa.
Ładnie taka Sarsum. O, z takimi pejczami.
<laughs>
Po boku. Dobrze jest. Jezus, Tula, nie zdążymy.
No jak nie zdążymy?
No nie, bo oczy i rzęsy.
<laughs> Trudno, to nie będzie miała, no tyle będzie miała.
Eee!
Dawaj szybko rzęsy wszędzie chociaż. Szybko. <laughs> No, ostatnie dziesięć sekund Maciek. <laughs>
A! Jezu! Jezu! Nie! Nie! A, Tula!
Krykiet. Cztery, trzy, dwa, jeden, koniec!
Nie! Mamy rzęsy wszędzie! Mamy wszędzie rzęsy. Uff.
Tadam, skończyłeś.
O Chryste Panie! Jezus.
<laughs> I co?
No ma, słuchajcie, to jest masakra, to jest taka presja czasu i wszystkiego, że to się nie da.
No, jest ciężko. <laughs> To prawda.
I jest masakra. Dobrze.
Tak, jest masakra. A ja kiedyś robiłam to dziesięć minut w połączeniu z tym No Going Back, wiesz?
Mm, naprawdę?
No.
Ej, to musimy też tak zrobić. Tula, to będzie następnym razem.
No to zrobimy! Słuchajcie, piszcie w komentarzach propozycje na wyzwania e, dla Maćka właśnie, bo tak jak mówię, wyzwania będziemy nagrywać razem, więc jeśli znacie jakieś fajne albo coś wymyślicie, to, to my zrobimy.
Tak.
Tak?
Dokładnie.
Tak.
Dokładnie. Także po pokażmy jeszcze, jak wygląda.
No to pokażę jeszcze teraz po kolei, tak?
Tak, tak.
Jak dzieło Maćka.
Więc... Dzieło Maćka.
Tak.
No, powiem ci, że to nie jest tutaj złe.
No nie jest źle, no te buty trochę takie.
Mogło być lepiej, wiadomo, no. A to na szybko poszło.
No. Ale spokojnie podeślę Maćkowi trochę...
No to to jest hit.
A ty tu buty...
<laughs> Tak, tak.
Jakie ma buty? I w ogóle piżamę mu dał na, na ten, do ćwiczeń, no ale spoko.
Tutaj...
<laughs> Też ma kapciochy.
Jezus Maria.
Ale tu to biust się rzuca tak w oczy, że masakra w ogóle.
No.
<laughs> Tak, tu jest spoko.
Tu jest bardzo fajnie. Tu jest moim zdaniem bardzo okej i, i fajnie to wszystko pasuje i...
Mhm. Ten naszyjnik może niekoniecznie, no ale...
Tak, no i strój kąpielowy też jest, wiecie, taki letni, wakacyjny, fajny, kolorowy, na spontanie.
No i strój spoko. Tak.
Myślę, że jest całkiem, całkiem fajnie.
Ja myślę, że naprawdę, słuchajcie, bo tak szczerze powiedziawszy, to Maciek ma ciężkie zadanie. Tak samo było Ugly to Beauty, to miał naprawdę ciężką simkę. Tutaj rzucam go od razu na głęboką wodę z tym dziesięć minut, więc ja myślę, że on i tak bardzo dobrze sobie radzi i zobaczycie jeszcze trochę, to przebije mnie, słuchajcie, <laughs> tak będzie.
Dokładnie, także... Dokładnie, także Tula, kończymy.
Dokładnie. Tak, kończymy. Także mam nadzieję, że wam się podobało, tak.
Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Tak.
Piszcie w komentarzach propozycje kolejnych wyzwań i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Pa!